Gram czerwonym chopem Milky Way Neptune na podkładzie osiem dziesiątych milimetra. Chop ten nie jest szybkim chopem, jest to chop raczej defensywny, szczególnie wyposażony w bardzo niewielki podkład. Chop ten pasuje do desek głównie allroundowych lub off minus. Na deskach defensywnych jest chopem zbyt wolnym. Ja jako zawodnik, jeśli chodzi o backhand defensywny, zazwyczaj gram podcięcie w drugiej strefie lub delikatny blok przy stole. Jeśli chodzi o odbiór serwisu, to wymaga on dłuższego grania. Chop do samego odbioru przy stole jest całkiem dobry, natomiast przy pustej rotacji, właściwie przy braku rotacji, odbiór jest utrudniony. Chop, jeśli chodzi o grę przeciwko agresywnemu topspinowi, nie sprawia się zbyt dobrze, natomiast w przypadku rotacyjnych piłek jest to rozwiązanie optymalne, gdyż piłka powracająca od przeciwnika ma w sobie bardzo dużo rotacji dolnej. Ja osobiście najlepiej czuję się z tym chopem w strefie defensywnej, w drugiej strefie poza stołem. Chop ten nie jest takim klasycznym wrednym chopem jak stare chopy bez podkładu, jednakże dość często zdarza się e, tak zwane zagranie świni po siatce.
Czop jest założony na desce Butterfly'a gruba wariant, wersja F L. Trwałość tego czopa jest ponadprzeciętnie dobra jak na okładzinę chińską. Gram nią już dwa lata.